Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku serii Jeden taki egzemplarz. Dzisiaj jesteśmy akurat w domu Polonii, gościnnie, bo oni mają piękne ceglane ściany i stwierdziliśmy, że to będzie po prostu bardzo dobra scenografia, a na tej pięknej skórzanej kanapie jest gość i tym gościem jest Kuba Żegunia.
Dzień dobry.
Kuba, zaprosiłam Cię do naszego programu, no bo jesteś bardzo ciekawym młodym człowiekiem i myślę, że fajnie by było naszym widzom trochę Cię przedstawić i trochę sobie poopowiadać i też fajnie by było z Tobą pogadać, bo nie wiem, czy wiecie, ale my się, czy pewnie nie wiecie, może część z Was wie, my się z Kubą znamy od przedszkola.
Tak, no, będzie z przedszkola już.
Tak, od przedszkola.
Pamiętam.
I to nie dlatego, że chodziliśmy razem do przedszkola.
No, to się, się uczyłem mi kolorów, liter i, i wszystkiego.
Tak.
<laughs> To jest fajnie.
Tylko w przedszkolu zaczęliśmy współpracę. Ja uczyłam Cię angielskiego. Chodziłaś z, chodziłeś z moją córką Natalią do, do przedszkola, do jednej grupy, jeszcze w piątce, dawno temu.
No.
Potem do klasy, byłam też Twoją wychowawczynią. Mam nadzieję, że, że jakoś tam zapadłam Ci może nie tak najgorzej w pamięć.
Ja bardzo miło wspominam całą podstawówkę i, i wszystko, i, te, i wycieczki, i generalnie zajęcia. No, no, do, dobry czas był i na pewno taki zapamiętany na, no myślę, na całe życie.
Mm. Ja też bardzo dobrze wspominam tą klasę, do której Ty chodziłeś. To fajnie, fajnie się Was uczyło. Fajne z Was dzieciaki były. I są cały czas. No dobra, to tak trochę o historii poopowiadaliśmy, skąd my się znamy. Eee, kilka wątków. Przyczynkiem do y, całego spotkania są Twoje ostatnie sukcesy e, w zawodach karate Kyokushin.
Mm.
Ja przyznam szczerze, że nie sprawdziłam e, tak do końca tej całej listy tego, co Ty tam do tej pory osiągnąłeś, więc pochwal się.
Mm. E, No, e, tak od początku całkowicie gdzieś tam takie najważniejsze.
Co masz na swoim koncie? No nie wiem, możesz wymienić te, które są najważniejsze.
No tam podczas e, juniorskiej jeszcze mojej kariery, te ostatnie dwa lata przed osiemnastką, no to takie największe to było dwa razy trzecie miejsce na Pucharze Europy. E, no tam Puchar Polski wygrałem, Mistrzostwa Polski byłem trzeci. I, a takie największe właśnie jeszcze w juniorach to wicemistrzostwa Ameryk w Nowym Jorku. A teraz w seniorach dwa lata temu udało się być trzecim na Pucharze Polski, właśnie seniorów. W tym roku powtórzyłem właśnie ten sukces. To jest też trzecie miejsce i w tym roku trzecie miejsce na Mistrzostwach Polski młodzieżowców to do dwudziestu jeden lat. Także no, chyba tyle. Jeszcze takie zawody tam w Ostródzie tutaj, co były nasze jako Polish Open, też tam trzecie miejsce jeszcze w seniorach.
I to z takich tych ważniejszych chyba tyle.
Dobrze słyszałam, że ty w Nowym Jorku też walczyłeś? Że za oceanem byłeś w Stanach na zawodach?
E, tak, tak, byliśmy, no, udało się takie marzenie spełnić i pojechać tam na zawody, trochę pozwiedzać przy okazji i no, się pokazać na takich jednych z najważniejszych zawodów na świecie.
I tam zdobyłeś?
Trzecie. E, przepraszam, drugie.
Trzecie miejsce.
Drugie, drugie.
Drugie miejsce. Ile miałeś lat?
E, to było jak miałem siedemnaście. Chyba jeszcze, tak? Chyba siedemnaście. No.
No, jakoś tak.
Musiałbym spojrzeć dokładnie, ale wydaje mi się, że tak.
Nieźle. Twój macierzysty klub to?
No, Ostróda, Ostródzki Klub Kyokushin Karate i
I twój sensei?
Artur Małosz.
Artur Małż, tak. Przez jakiś czas Artur Sensei był też, był też Artur Małż był też moim sensejem, jakąś tam przygodę z karate miałam. Też mieliśmy okazję gdzieś tam,
No, tak też razem trenowaliśmy nieraz.
nawet w jakichś sparingach, pewnie się trochę oklepać.
Możliwe, bardzo. <laughs> No, za jakiś tam.
<laughs> Ale już nie byłam twoją nauczycielką, więc już, już byłeś chyba trochę dalej niż w podstawówce. E, powiedz mi, dlaczego karate cię tak trzyma długo?
No, zacząłem gdzieś tam w tej podstawówce od dziecka. Miałem siedem czy osiem lat i tak się gdzieś zawziąłem w pewnym momencie, że nie potrafiłem tego tak zostawić i zawsze mi się gdzieś to podobało. Na początku no, ciężko to szło. Gdzieś tam i takim płaczkiem byłem, przegrywałem wszystko i tak dalej. Ale właśnie mój trener zawsze często gdzieś tam o mnie mówił jako takim rzemieślniku, nie o kimś, kto miał talent i wszystko zaraz wygrywał, zajmował, tylko że ja dostawałem gdzieś tam lanie i tak dalej, ale cały czas ćwiczyłem. Dużo ludzi podchodziło w tym czasie, ci co mieli talenty, a ja gdzieś tak cały czas tam no, rzeźbiłem, rzeźbiłem i doszedłem do tego, co chciałem. I zaczęły się te wszystkie wyjazdy gdzieś, gdzieś za granicę, na jakieś te międzynarodowe zawody, jakieś tam kadra Polski, te powołania, jakieś mistrzostwa Europy, gdzie jeszcze tam z trzy lata przed tym wszystkim bym nie powiedział w życiu, że gdziekolwiek będzie szansa na coś takiego, jakby mi ktoś powiedział, to nie wiem, bym się zaśmiał chyba tylko. I tak zostało cały czas gdzieś coś nowego, cały czas jakiś ten postęp był, coraz większe zawody, gdzieś długo nie mogłem gdzieś czasami czegoś zdobyć na jakichś mistrzostwach czy pucharach Europy. W końcu się udało, to dało kolejny jakiś taki gdzieś tam ogień taki dopalacz, że, że dalej chciało się jeszcze więcej, zaczęli się później ci seniorzy właśnie. I w tych seniorach jeszcze fajniej się zaczęło walczyć.
Tu, tu już zaczęły się takie walki z ludźmi, których ja jako dzieciak oglądałem i dla mnie to było w ogóle wow, jak oni walczą. Ja teraz jestem z nimi w jednej kategorii i tak spotykamy się na macie, gdzie ja bym jeszcze powiedział niedawno, że przecież oni by mnie zabili.
Spotykać się na macie.
A jestem, widzę, że jestem w stanie z nimi fajnie równo powalczyć, coś tam nieraz zająć i też to daje takiego kopa i motywację i gdzieś cały czas się chce jeszcze więcej, bo jeszcze jest dużo przede mną różnych możliwych osiągnięć i, i zawodów, na które bym jeszcze chciał pojechać i się spróbować.
Mhm. No tak, ale mówiłeś, że początki były trudne, że to często było okupione płaczem, a jednak mimo wszystko się nie poddałeś, czyli ta wytrwałość to chyba było najważniejsze.
Tak, no dużo mi to dało już w pewnym momencie nawet był taki moment, gdzie chyba przez to, że jakoś w pewnym momencie jakoś też urosłem trochę szybciej gdzieś, jakieś różne takie rzeczy się złożyły, że ja nagle zacząłem w ogóle słabiej jakoś wszystko robić, ćwiczyć, że tak koordynacyjnie zacząłem dziwnie się ruszać, gdzieś mi nie wychodziło sporo rzeczy i kilka osób, a nawet takich bliższych mi powiedziało, że może sobie odpuścił, że to chyba, że już może starczy, że albo zrobić sobie przerwę jakąś na ileś czasu, chociaż no ja powiedziałem, że nie, że w życiu i nie ma opcji takiej nawet i zostałem tak i już później już jakoś zaczęło iść, coś się tam przełamało.
Ten moment przetrwałeś i już potem zaczęły się sukcesy.
No a właśnie co do tego początku, gdzie właśnie mówiłem, że takim płaczkiem byłem i wszystko przegrywałem, jak w ogóle jedną walkę chociaż wygrałem na zawodach, to dla mnie już było święto i największy sukces. I pamiętam, jak moja siostra też zaczęła trenować, dwa lata młodsza. Byliśmy takimi dzieciaczkami i ona już coś zajmowała, ja szybko to jakieś tam trzecie, drugie gdzieś tam coś wygrała, a ja ciągle nic. I kiedyś tak właśnie po zawodach usiadłem obok niej, ona tam z tym pucharem i właśnie usiadłem i tak spojrzałem na ten puchar i tak powiedziałem, że też bym kiedyś chciał taki chociaż jakieś takie trzecie miejsce na jakichś zwykłych zawodach.
O,
No a teraz się pewnie tak się to, no przyszedł czas mój gdzieś i fajnie to poszło.
przyszedł czas. Super. E, ja Ciebie pamiętam i tak Ciebie kojarzę jako takiego bardzo spokojnego, bardzo stonowanego, e, takiego zrównoważonego człowieka. Powiedz mi, jak Ty sobie na macie, no karate to jest taki bardzo kontaktowy, bardzo brutalny sport.
Mm. Mm. Jest bardzo kontaktowy generalnie.
I jak Ty sobie z tym radzisz? Znaczy, jak, wy, jak wyzwalasz w sobie, wiesz, tą energię?
Mm.
Generalnie dalej jestem takim człowiekiem, takim spokojnym i tak dalej, jak byłem, ale na macie, nie wiem, przychodzi coś takiego, że nie jest taka agresja, że się wychodzi po prostu jak jakiś ten, tylko wy-, wychodzę, też wychodzę spokojny bardzo do tej walki.
Mhm. Tam klepiesz. Mhm.
Gdzieś tam w środku jestem jakiś trochę może taki nakręcony, gdzieś nabuzowany, ale cały czas jest jakiś ten, ta, ta chłodna głowa, ten, ten spokój, że wiem, co muszę zrobić i po prostu to już jakby to wiele osób tego nie zrozumie, ale to jest po prostu przyjemność tam po prostu się tłuc i samemu gdzieś tam jakby pokazywanie sobie w tej walce tych, tych swoich umiejętności, po prostu kto jest mocniejszy, każde te uderzenie, wszystko gdzieś to, to co gdzieś tam wychodzi, to gdzieś sprawia jakąś taką satysfakcję i tak dalej i no po prostu wychodzę z myślą, że chcę wygrać za wszelką cenę i po prostu ile, ile mogę, ile jest w stanie mój organizm, gdzieś moja głowa
Znieść, przyjąć.
tego, tego, tego znieść, do tego pociągnąć, to po prostu
Czyli to jest taka bardziej walka z samym sobą?
nieraz tak, nieraz tak, bo już czasami przychodzi takie zmęczenie, że już jest ciężko cokolwiek zrobić, jeszcze ten czasami przeciwnik jest gdzieś trochę mocniejszy i dodatkowo on gdzieś zaczyna po prostu gdzieś przeważać czasami i już wiesz nieraz, że przegrywasz, że jak nic nie zrobisz, to będzie koniec i po prostu odpadasz. I to też jest takie gdzieś tam przełamywanie siebie, jeszcze jakichś tych resztek sił, że już się wydaje, że, że nie można, próbujesz jeszcze, jeszcze gdzieś tam wszyscy ci krzyczą. No i to no trzeba spróbować wejść na tę matę i no gdzieś posmakować tego, żeby gdzieś to tak zrozumieć i, i tak no.
Okej. Chciałbyś kontynuować kar- karierę, znaczy chciałbyś dalej y, trenować karate i tak jak powiedziałaś, czujesz, że masz jeszcze coś do powiedzenia na ten temat?
No, chciałbym cały czas gdzieś no, trenować i być z tym związany, jeszcze postartować trochę na pewno.
A masz jakąś taką poprzeczkę albo jakiś taki gdzieś punkt, do którego chciałbyś dotrzeć, coś zdobyć?
Myślę, że takie na tą chwilę takie najbliżej yy, zawody z takich, z tych, z tych większych zawodów, na których bym chciał w seniorach już wystartować, to właśnie jakieś Mistrzostwa Europy. No myślę, że wagowe najpierw, bo właśnie są zawody wagowe, gdzie jest podział na wagi i są open, gdzie nie ma podziału żadnego, to jest już takie zawody wszechwag, czyli mógłbym z kimś, nie wiem, sto kilo walczyć, czy z jakimś ogromnym po prostu gościem.
Mhm.
I no tak jeszcze na to nie do końca się gdzieś tam czuję gotowy, ale Chciałbym na tą właśnie Europę. A takie największe, w ogóle sam start, no to Mistrzostwa Świata w Japonii, w Tokio. To chyba każdy karateka chce tam pojechać i no taka mekka karateków i po prostu zobaczyć to wszystko na żywo i stanąć tam na tej macie, zdobyć coś to już w ogóle <laughs> kosmos, ale no.
No to fajnie, fajnie, że masz jeszcze, że, znaczy, że jest cel, do którego można dążyć. Dobra, zamykamy karate, kolejny wątek, yy, drifty.
Mhm.
Jak się zaczęła przygoda z driftami?
Przygoda się zaczęła dwa lata temu.
Właśnie opowiedz tą historię, którą mi opowiedziałeś, zanim włączyliśmy, zanim włączyliśmy kamery.
Dobra.
Jak to było, że, że zacząłeś?
Ogólnie zacząłem się interesować gdzieś wcześniej, już coś na YouTubie gdzieś obejrzałem, jakichś właśnie różnych, różnych ludzi z tym związanych, jak to wszystko wygląda naprawdę i czym jest sam, sam drifting, bo zawsze myślałem, że to jest jakieś tam też jakieś kręcenie bączków, jakieś gdzieś tam ktoś na jakimś placyku się wygłupia samochodem.
Mhm.
A to jest gdzieś jednak dużo więcej. Jest to dużo trudniejsze niż się wydaje i zacząłem tak się w to zagłębiać. Zaczęło, zaczęło mnie to tak fascynować, kręcić i no chciałem w końcu jakoś tego spróbować, posmakować, nie tylko gdzieś patrzeć na to. I zaczęło się od kierownicy. Tam trz-, dwa lata temu, czy trzy, trzy lata temu na święta dostałem. I tam cały symulator i tak dalej. Zacząłem na tym się uczyć. To ma, niektórzy powiedzą gierka, ale to ma bardzo duże przełożenie na rzeczywistość i też, też tego doświadczyłem sam już później. I dwa lata temu właśnie na przejazdach z WOŚP-u, które właśnie tam teraz już nasz klub A M K Drift Wings organizował. Poszedłem z kolegą, wrzuciliśmy tam pieniążki, ten przejazd wykupiliśmy, przejechaliśmy się i pamiętam, jak wtedy do tego kolegi powiedziałem, że chciałbym tak kiedyś, ale za kierownicą też tak pojeździć. I następnego dnia rozmawiałem z moim innym e, kumplem, który właśnie mnie zapytał e, o tamte wczorajsze jeżdżenie. I w momencie tego pytania e, przeszedł za nami właśnie Marcin, Marcin Grynkiewicz, e, który właśnie to wszystko organizował i tak dalej.
Marcin Grynkiewicz?
I zapytał, e, odwrócił się, zapytał, czy byliśmy i tak dalej. Zacząłem z nim rozmawiać.
E, zaczęła się właśnie cała gadka o tym. E, jeszcze podszedł mój tata, coś tam <laughs> dorzucił od siebie e, i właśnie wyszło na to, że Marcin słyszał, że marzy mi się to, żeby w rzeczywistości tego spróbować. I e, udało się właśnie ogarnąć samochód, to też wydało mi się jeszcze niemożliwe wtedy, ten samochód, złapać kontakt tam ze wszystkimi chłopakami, dołączyć do nich. Zacząłem jeździć z nimi tam. Początek też dosyć ciężki. <laughs> Na pierwszym treningu tam yy, pamiętam, że już myślałem, że skasowałem samochód, yy, ale tam na szczęście nic takiego się nie stało, tylko groźnie wyglądało i później tak mniej więcej jak z karate gdzieś yy, jakiś tam mi strach odszedł, tak dalej. I zacząłem bardzo szybko wszystko łapać. Yy, cały tor, yy, już praktycznie trzeci, drugi, trzeci trening. Praktycznie cały tor przejeżdżałem gdzieś tam jednym ciągiem, tak jak się powinno to, to robić i też coraz bardziej mnie to gdzieś jara i, i ciągnie do tego. Także no, tak się zaczęło i fajnie to wszystko teraz się rozwija, kontynuuje. Mam nadzieję, że, że, że jak najdłużej i że uda się coś jeszcze więcej z tego wyciągnąć.
Mhm. Okej. Ale jeździć możesz tylko jak jesteś w Ostródzie, ale na co dzień cię w Ostródzie nie ma, bo jesteś gdzie?
W Szczecinie, studiuję w Szczecinie, niestety tam mam, no daleko, daleko, to jest pięćset kilometrów, prawie siedem godzin jazdy pociągiem.
Daleko.
No i tam niestety musiałbym albo jakąś lawetą zabierać ten samochód, co też się nie opłaca, bo szczerze to tutaj mamy dużo lepszy tor niż jest tam. I no tam po prostu studiuję, uczę się, gdzieś tam też trenuję, ale no jak jestem, no to muszę zapomnieć o samochodzie i jeżdżeniu, ale na szczęście zabrałem kierownicę ze sobą i przynajmniej tak sobie tam jakoś trenuję i się bawię.
No ale częściej przyjeżdżasz pewnie do Ostródy, żeby sobie potrenować. To powiedz jeszcze, co studiujesz, bo yy, opowiadałeś mi, co to jest za kierunek i ja tak bardzo cierpliwie słuchałam, ale przyznam się szczerze, że średnio, średnio zrozumiałam, o co chodzi, yy, bo to też jest taka nowa rzecz, która się pojawiła.
Mm. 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 Tak, to jest kierunek inżynieria pojazdów bojowych i specjalnych. On powstał dwa lata temu na, właśnie na uczelni na Zachodniopomorskim Uniwersytecie Technologicznym w Szczecinie. Kierunek nowy. Szukałem gdzieś na innych uczelniach, może bliżej czy coś, ale nie, nie ma nigdzie.
Troszkę takie no, pójście w ciemno to było, ale ogólnie zajęcia ciekawe. E, już jestem teraz na drugim roku, właśnie kończy nam się semestr trzeci. No i myślę, że no, będę chciał na pewno je skończyć. E, mamy też tam fajną taką ekipę zgraną. Wszyscy gdzieś tam sobie pomagają, nie ma nas jakoś bardzo dużo. E, a sam kierunek jakby tak ogólnie to jest związane z pojazdami dla policji, Straży Pożarnej i Wojska Polskiego. No i to wygląda tak, że od, od takiej teorii o jakiejś nauce, jakichś materiałach, z czego to wszystko jest, jakiejś wytrzymałości tego, e, różnych takich fizycznych doświadczeń, e, bo mamy jakąś tam hydraulikę, jakąś elektrykę, e, zajęcia właśnie z jakiegoś rysunku technicznego, z grafiki inżynierskiej, z projektowania jakichś tam części w różnych programach. Właśnie mamy dostęp do programów, za które normalnie po prostu bym musiał majątek płacić, a mogę sobie każdy pobrać i gdzieś tam się tym bawić sam. No i
Czyli okej. Generalnie rzecz biorąc, kierunek trochę w ciemno, ale myślisz, że,
trochę tak, w sensie, w takim sensie w ciemno, że mm, właśnie jakby nikt jeszcze go nie skończył, bo po prostu jeszcze nikt nie ma absolwentów tego.
że coś z tego. Mhm.
Powstał to dwa lata temu i w ciemno właśnie w takim sensie, że nie wiadomo do końca co, co będzie po tym. E, jakby ta...
Ale jakby co, to będziesz pierwszy. Znaczy będziesz jednym z pierwszych, który to będzie umiał.
Tak, tak, tak. To też tak o tym pomyślałem, że jeśli skończę to, to będę właśnie jednym z pierwszych gdzieś tam w tym temacie, w tej branży i można coś fajnie zacząć.
Mhm.
To też myślę, że takim dużym plusem jest tego, kiedy można się fajnie wstrzelić w coś. No a w ciemno w taki sposób, że jakby ta praca później, gdzie można, to jest na razie bardziej taką teorią tylko. Gdzieś tam, nie wiem, uczelnia pewnie ma jakieś kontakty gdzieś tam z różnymi pracodawcami i, i jest coś tam takiego możliwe, ale no, wyjdzie wszystko, to się okaże, ale sam kierunek taki z tych wszystkich, które znalazłem generalnie w Polsce, bo już naprawdę przejrzałem tyle tych uczelni i kierunków, to najbardziej mnie zaciekawił.
Mhm. Okaże się. I musiałeś pojechać aż do Szczecina, więc daleko cię wywiało.
Aż, aż Szczecin, wiesz, kawałek. Największy minus ta odległość właśnie.
Tak, najdalej jak się dało. No dobra, Kuba, będziemy powoli kończyć. Fajnie mi się z tobą rozmawia.
Dziękuję, mi również.
Fajnie było w ogóle cię spotkać po tylu latach.
<laughs>
Pamiętam cię jako takiego małego Kubusia ze zdjęć, teraz już jesteś trochę większy.
No, troszeczkę.
Nawet rozmawiałam wczoraj z Natalią i tak sobie przypomniałyśmy, że wy przecież byliście parą na tańcach w przedszkolu.
Tak, było. Jeszcze Aż mi się zdjęcia przypomniały. <laughs>
Były takie śmieszne historie. E, powiedz mi, młody człowieku, e, z-, o wielu zainteresowaniach i wielu talentach, e, czego ci życzyć albo czego ty byś sobie życzył? Jak siebie widzisz za jakiś czas, czego byś chciał? O czym marzysz?
Mm. Myślę, że na tą chwilę takiej cierpliwości i wytrwałości do, do tej nauki, bo gdzieś po tym zdalnym roku ciężko mi się zebrać strasznie, żeby tak usiąść do tego wszystkiego.
Mhm.
No takiego może właśnie takiej chęci i zaparcia do tego i myślę, że też wytrwałości we wszystkim innym i, i karate, i właśnie w drifcie gdzieś takiego
Wiesz co, jak ja tak na ciebie patrzę i ciebie słucham, to tak sobie myślę, że chyba masz to wszystko.
no takiej
To może tylko kwestia czasu
możliwe, no to może po prostu szczęścia i odpowiednich ludzi gdzieś tam na swojej drodze, którzy gdzieś tam może gdzieś w tym pomogą i
na swojej drodze. No, tych ludzi chyba też masz szczęście jakoś tak, nie?
też ich jest, też ich jest dużo na tę chwilę gdzieś trafiło się.
No dobra. To ja dziękuję Ci jeszcze raz za rozmowę i w takim razie życzę Ci tego wszystkiego.
Dziękuję również.
A Wam dziękuję, że nas wysłuchaliście. Dajcie oczywiście, wiadomo, lajka, subskrypcję.
Tak jest.
Pamiętajcie, że jesteśmy na Patronite i śledźcie dalej sukcesy tego młodego człowieka, bo jeszcze na pewno będzie o nim słychać. Dzięki.
Dziękuję, dziękuję bardzo.